Kiedy poślubiłam Wiktora, wiedziałam, że wchodzę w jego życie jako kobieta z zewnątrz, że już miał rodzinę, przeszłość, dzieci, których nigdy nie zamierzałam zastępować ani matkować, ale naiwnie sądziłam, że przy odrobinie dobrej woli z obu stron moglibyśmy zbudować choćby namiastkę szacunku i życzliwości, bo przecież przez kolejne lata mieliśmy dzielić wspólny stół, wspólne święta, wspólne chwile. I to, że nie byliśmy rodziną z krwi, nie oznaczało, że nie mogliśmy być sobie bliscy w inny sposób. Ale okazało się, że trójka dorosłych dzieci Wiktora, Lena, Artur i Paula, postanowiła od samego początku wyznaczyć mur lodowatej obojętności, przez który nie przebiłoby się żadne dobre słowo, żaden gest, żadna próba zbliżenia. I mimo że starałam się z całych sił, by nie być intruzem, by nie narzucać się ani nie wymuszać czułości, spotkało mnie tylko chłodne milczenie, niechętne spojrzenia i uprzejmości tak mechaniczne, że bardziej przypominały obowiązkową reakcję na kasjerkę niż rozmowę z osobą związaną z ich ojcem. Przez pierwszy rok wysyłałam życzenia na święta. Przygotowywałam prezenty dopasowane do ich zainteresowań. Zapraszałam na obiady, na których starałam się być idealną gospodynią. Wszystko bez żadnych oczekiwań poza prostym, ludzkim odruchem wdzięczności czy sympatii. Ale oni, jakby umyślnie, traktowali mnie jak mebel, coś, co po prostu znajduje się w pokoju i nie zasługuje na uwagę. Raz Lena przejęła ode mnie półmisek podczas wigilijnej kolacji, nie zaszczycając mnie ani spojrzeniem, ani słowem. I wtedy zrozumiałam, że nie mam z kim rozmawiać. Wiktor widział to wszystko. Próbował z nimi rozmawiać, tłumaczyć, ale oni odpowiadali pustką i milczeniem. Więc po jakimś czasie przestaliśmy o tym rozmawiać i zamilkliśmy razem. Jakbyśmy wspólnie uznali, że tej ściany nie przebijemy. I minęły kolejne lata w rytmie sztucznej uprzejmości, w których oni pojawiali się tylko, gdy chcieli czegoś od ojca. A mnie udawali, że nie ma. Aż nadszedł moment, w tysiące, którym trzeba było spisać testament i zdecydować, co się stanie z naszymi majątkami po śmierci. Bo choć ja nie miałam dzieci, to miałam kapitał, lata ciężkiej pracy, inwestycje, nieruchomości, oszczędności. Wszystko to, co budowałam sama, bez niczyjej pomocy. A co teraz trzeba było przekazać komuś, kto by to docenił, a nie uznał za należne tylko dlatego, że istnieje. I wtedy, po siedmiu latach małżeństwa z Wiktorem, zdecydowałam, że całość mojego majątku przekażę na cele edukacyjne i charytatywne, tak jak zawsze chciałam, nawet zanim poznałam jego dzieci, bo nigdy nie miałam poczucia, że muszę zostawiać coś po sobie rodzinie, skoro jej nie mam. A Wiktor, choć mógłby się sprzeciwić, w pełni mnie poparł.
Powiedział, że to moje pieniądze, moja decyzja, że on sam sobie poradzi, a dla swoich dzieci zostawi to, co sam zdobył i że nie zamierza nikomu się z tego tłumaczyć. Więc oboje spisaliśmy swoje testamenty, nie informując o tym jego dzieci, bo uznaliśmy, że to nie ich sprawa. Do czasu, aż jego była żona, z którą Wiktor utrzymywał kontakt ze względu na logistykę dotyczącą dokumentów, nie wygadała się, że dzieci Wiktora coś po nim dostaną. A wtedy rozległo się pierwsze pełne roszczenia pukanie do naszych drzwi, a raczej pierwszy telefon od Leny, która przez trzy lata nie powiedziała do mnie ani słowa. A teraz nagle zostawiła mi wiadomość pełną fałszywej grzeczności i niedopowiedzianego oskarżenia, że jestem winna braku konsultacji. Nie odpowiedziałam, bo po co, skoro doskonale wiedziałam, że nie chodzi o uczucia, tylko o pieniądze. A potem przyszły kolejne wiadomości. Paula przez Wiktora przesłała mi es em es a z dramatycznym tonem, że czuje się zdradzona i że to wszystko przez to, że nie chciałam zastąpić ich matki, a na koniec zaczęli mnie dodawać do rodzinnych grup na komunikatorach, z których wychodziłam tak szybko, jak tylko się dało, bo nie miałam zamiaru czytać tyrad o tym, co mi się rzekomo należy, a czego rzekomo im się nie należy. Wiktor, widząc moją frustrację i bezsilność, w końcu chwycił za telefon i obdzwonił każde ze swoich dzieci, mówiąc tylko jedno. Przestańcie się kompromitować. Nie dostajecie ode mnie nic nie dlatego, że wasza macocha wam coś odebrała, ale dlatego, że przez wszystkie te lata nie zrobiliście nic, by traktować ją jak człowieka. A teraz jesteście zdziwieni, że nie sypią się z nieba euro. I o dziwo to nie zakończyło sprawy, bo Lena postanowiła przyjść osobiście, udając, że chodzi o relacje, a nie o pieniądze. Ale wystarczyło zadać jej jedno pytanie. Czy chodzi o majątek? By zobaczyć, jak jej twarz zamarza, a potem usłyszeć niepewne nie tylko. I wtedy wybuchłam. Powiedziałam jej, że przez ponad pięć lat nie zdobyła się na jedno życzliwe słowo, a teraz chce rozmowy, bo nagle okazało się, że jestem warta coś więcej niż miejsce przy stole. I kiedy rzuciła, że może nie rozumiem, bo nie mam dzieci, odpowiedziałam, że ona też nigdy nie próbowała zrozumieć, jak to jest być zawsze poza wszystkim i że już za późno na cokolwiek. Więc kiedy Lena w końcu wyszła, zostawiając za sobą echo zamkniętych drzwi i to dziwne uczucie, jakby właśnie próbowała sprzedać mi moralność za euro, usiadłam przy stole z Wiktorem i powiedziałam, to dopiero początek, prawda?
A on tylko skinął głową i westchnął, bo oboje wiedzieliśmy, że skoro po tylu latach obojętności nagle odkryli, że nie będą uwzględnieni w żadnym testamencie, to nie odpuszczą. I rzeczywiście, kilka dni później Wiktor otworzył e-mail od Artura, który nazwał to propozycją współpracy i który był tak bezczelny, że nawet mnie rozbawił, bo Artur stworzył coś w rodzaju prezentacji, pełnej punktów i wykresów, w których wyliczył, jak jego dział spadku mógłby zostać przeznaczony na wkład własny do nowego domu, na spłatę kredytów studenckich i na fundusz rozwojowy dla przyszłych inicjatyw rodzinnych. A ja patrzyłam na ten dokument i miałam wrażenie, że przysłali go nie synowie mojego męża, ale pracownicy działu marketingu z agencji nieruchomości. I choć przez chwilę myślałam, że może to prowokacja albo jakiś żart, Wiktor zapewnił mnie, że Artur całkiem serio uważa, że to dojrzałe podejście do sytuacji. I wtedy, nie mogąc się powstrzymać, odpisałam, pisząc oficjalnym językiem prawniczym, że decyzje testamentowe są ostateczne, że nie podlegają negocjacjom i że dalsze próby ich podważania będą uznane za nękanie. Zakończyłam list słowami: proszę przestać błagać o pieniądze, których nigdy nie obiecano. A odpowiedź nie nadeszła. Ale za to pojawiły się wpisy w mediach społecznościowych, w których Paulina udostępniała grafiki o chciwych, bezdzietnych kobietach, które zabierają mężczyznom wszystko łącznie z duszą. A Lena wrzucała zdjęcia z podpisem: kiedy twoja rodzina zostaje ci odebrana przez kogoś, kto nie wie, czym jest miłość. A mnie te próby szantażu emocjonalnego już tylko bawiły, bo naprawdę, po tylu latach całkowitego ignorowania mojej obecności, teraz uznali, że jeśli będą się żalić w internecie, to nagle poczuję wyrzuty sumienia i może ich dodam do testamentu. Jakby to było rozdawanie kart lojalnościowych w supermarkecie. Ale najbardziej absurdalne było to, że nawet ich matka, była żona Wiktora, postanowiła wkroczyć do akcji i wysłała mi e-mail zatytułowany Musimy porozmawiać. Od kobiety do kobiety, który rozpoczął się serią uprzejmych zwrotów, jakbyśmy przez te wszystkie lata były koleżankami z kursu garncarstwa. I choć napisała, że zawsze mnie szanowała, że wie, jak trudna była nasza sytuacja, to między wierszami pojawiła się sugestia, że może powinnam rozważyć włączenie dzieci do mojego testamentu dla dobra ich przyszłości. I choć wprost nie poprosiła, bym uwzględniła również ją, to ton listu był wyraźnie pełen niepokoju o to, czy jej dzieci nie zostaną z niczym. Więc odpowiedziałam jej chłodno, ale uprzejmie, pisząc, że sytuacja jest rzeczywiście niefortunna, ale nie dlatego, że jej dzieci zostały pominięte, tylko dlatego, że one same nigdy nie zrobiły nic, by zasłużyć na choćby minimalny udział w czymkolwiek, że nie da się odziedziczyć czyjejś dobroci, jak spadku po zmarłym wuju, że każda relacja wymaga chęci, obecności, zaangażowania, a one przez lata traktowały mnie jak cień, Więc niech teraz nie oczekują światła. Zaproponowałam, może z lekką nutą ironii, że skoro tak zależy jej na dobrobycie dzieci, to niech sama przygotuje testament. A jeśli nie ma wystarczających środków, to przecież jeszcze może popracować kilka lat i coś im zostawić. Przecież jeszcze jest zdrowa. A życie przed nią i na zakończenie dodałam, że życzę jej powodzenia w tej szlachetnej misji, którą nazwałam Jak uratować swoje dzieci przed rzeczywistością, w której trzeba zapracować na swoje życie. I choć nie odpowiedziała bezpośrednio, to po kilku dniach Lena znów napisała do Wiktora, zarzucając mi brak empatii, a jemu zdradę rodziny. I wtedy Wiktor po raz pierwszy, odkąd to wszystko się zaczęło, wpadł w prawdziwy gniew i powiedział głośno przy mnie: jeśli jeszcze raz ktokolwiek z nich powie o mojej żonie coś, co nie zasługuje na szacunek, osobiście dopilnuję, by nie zobaczyli ani jednego euro, ani po mnie, ani po nikim z nas. I wiedziałam, że mówi serio, bo od razu chwycił za telefon i zadzwonił do swojego prawnika, umawiając się na spotkanie w celu dokonania zmian w dokumentach, a ja, choć było mi przykro, że doszło do takiej sytuacji, czułam jednocześnie ulgę, że Wiktor nie tylko mnie wspiera, ale też nie pozwala, by traktowano mnie jak osobę drugiej kategorii, bo przez wiele lat tłumiłam w sobie żal i próbowałam rozumieć ich postawę, ale teraz już nie chciałam.